No jesteśmy, kochani, po śniadaniu. O. I zobaczcie, co było dzisiaj. I żbiczek ten mój, cypisek przyszedł, tu mu dałem. Cypisku, tu jest twoja porcja. Jedz. Tu jest bambusi. Tu jest żbiczka. A tu kto tu je? Kto tutaj je? No je ktoś tu. Jedz. No. No co jest? Bambusia. Twoja porcja została. No kochani, takie głodne koty. Takie głodne koty. No. Pojechała dostawa. I co, zjadłaś? Zjadłaś, chcesz następną? Oj, nie strasz tutaj Rudego, bo Rudy się boi. No masz. Ła. Aż potrząs. Dobra. No, Żbiczku. Zjadłeś? Popijesz teraz mleczka. Masz. No mleczko pij. Żbiczek, pij mleko, będziesz miał ładną sierść. Słyszysz? Słyszysz, co do ciebie mówię? Żbiczek! Pij mleko. Masz. No, masz. A ty cholerniku. Jeden. Nie słuchają mnie te koty. Się czuję jak matka, która dzieciom mówi jeść, a one nie jedzą. Pij mleko, nie piją. No. O, jak ptaszek ładnie świrgoli. Na pergoli świrgoli. A tutaj gniazdo jest. O. Kochani. Będą ptaszki. Fatałaszki.
O, proszę, przyszedł na poprawkę. A gdzieś ty był cały tydzień? Urwi połciu jeden. Gdzie twój brat jest? Czy on żyje, czy nie żyje? Miał takie warunki luksusowe, hotel pięciogwiazdkowy i się wyniósł gdzieś. Nie wiadomo gdzie. I nie wiadomo, czy żyje nawet. Nie, Żbiczek? Ty byłeś w pustostanach, wolałeś tutaj być, nie, Żbiczku? Tu jest lepiej, nie? Niż w pustostanach. No. Lepiej. O, a tam kociaki czekają na jedzenie.
A jak to zleciało, no? A jeszcze po ciebie jeździłam, no. No gdzie
Dobra, idziemy. Idziemy ubrani w różową nadzieję, a za nami wiatr wieje, wiatr wieje. Słońce świeci, cieszą się dzieci. Jedz, jedz. Jedz. Żbiczek, o, Żbiczek dokończy. Dobra. Tu jeszcze maluchy są. Kiciulki, fifulki, pimpulki, bimbulki. Kicie, kicie. Chodź, kiciulku. Chodź, Tom. Chodź, Tom. Chodź, kicia. Tom. Tom, chodź. Masz. Masz. Chodź. Tom. Chodź, Tom, masz. Chodź, kiciulek. Masz. Kicia, kicia. To Tom Ukraińców. Aż tu się do nas przynosi powoli. No chodźcie. Kiciulka, masz. Żbiczek, ty już dostałeś. Macie. No. Masz cypis. Ciągnij cypis. No. Może Tom przyjdzie jeszcze na jedzenie. Bo uciekł do bocianówki. Tom, kiciulku! Kicia, kicia! Gdzieś woła, tutaj miauczy. Tom, kicia! Kiciulku! Tom! Cypis jest. Cypis. Tom! No już chyba poszedł.
No, powoli się Tom tutaj wciąga. Coraz częściej, coraz mniej ucieka. No co, Kiciulko? Zjadłaś? Czekaj, ja muszę dla tej. Dla Maciulinki. Bo internauci się skarżą, że ja jej nie pokazuję. Maciulinki. Maciulinko, Kicia! Kicia, Kicia! Tom, chodź! Chodź, Kicia! O, uciekł. Tom, Kiciulek! No, Cypisek go pogonił. No, kiedyś Tom, jak był niewykastrowany, to on tu nie dawał szans żadnemu kotu. Lał nawet mojego żbiczka. Aha. Gdzie ta moja Maciulinka jest? Maciulinko! Chodź, bo się pytają o ciebie. Słyszysz? Chodź, Kiciulko. Chodź, Kicia. Muszę radio ściszyć, bo mi tu zaraz mi zablokują kanał. Maciulinko, zobacz, co mam dla ciebie. Zobacz, Kicia. No. Masz. No, masz. Jedz. Jedz, bo mówią, że cię nie pokazuję wcale. No. Pojedziemy do weterynarza. Cię zaraz tu złapię do tej dziury. No, jest Maciulinka. Widzicie, kochani? Jest. Nie widać, żeby była chora. Apetyt ma. Natomiast ciotka to tak. Ciotka płaczka. Tylko muszę przynieść. Mam w stolarni ten kontenerek. Ją złapać do tego kontenerka. No jedz, jedz. Jedz, bo będą internauci się martwić o ciebie. Wysterylizowana. I co, jemy, nie jemy? Liżemy. No. No dobra, czyli kochani widzicie, jest Maciulinka. Jest. Bambusia, a ty byłaś pod stołówką i co? Nie chciałaś jeść? No.
No, w Bocianówce dzisiaj ile stopni? Zobaczę tam, czy nie zobaczę? Nie, nie zobaczę. No ale byłem rano, było plus 0,2, kochani. A na dworze było 0. Teraz jest tutaj 1 stopień. No. No dzisiaj powinien złapać tą ciotkę płaczkę i pojechać z nią. Bo już są głosy internautów, że fatalnie. No fatalnie, ale jest lepiej niż było, kochani. Ona jest harda, taka nie da się złapać. No. O, cypis jest u góry. Chodzi tam. No to tyle, kochani.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.